Cześć, Michał Bobinski, kłaniam się nisko, witam wszystkich. Chciałem kontynuować teraz odcinek, który ostatnio nagrałem w kontekście witamin rozpuszczalnych w wodzie, czyli całym B-kompleksie. Mam teraz możliwość chwileczkę, gdyż przemieszczam się z punktu A do punktu B, więc chciałbym to wykorzystać efektywnie. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe, że nagrywam w samochodzie, aczkolwiek nie ukrywam, że mam poczucie, że wychodzi mi to dużo przyjemniej i sprawia mi to dużo więcej radości niż na sztywno staję przed kamerą, układam wszystko, więc mam nadzieję, że Wam też się to spodoba, taka forma, gdyż myślę, że będzie tego więcej. A więc tak, ostatnio wspomniałem o B-kompleksie i uważam, że dwie witaminy co najmniej z tego B-kompleksu są warte jeszcze szerszej uwagi. I jedną z nich, o której dzisiaj wspomnę, będzie witamina B trzy, a docelowo interesuje nas forma niacyny, gdyż mamy dwie takie wersje, czyli w formie niacyny i niacynamidu, który nie powoduje tego tak zwanego efektu flash, czyli mocnego ukrwienia e, górnej, zwłaszcza części ciała, czyli twarz, tułów, aczkolwiek jak przyładujemy mocną daweczkę, również nogi też się robią czerwone. Jest to spowodowane tym, że napływa w tym momencie bardzo mocna ilość krwi do naczyń krwionośnych, czyli jesteśmy w tym miejscach różnych ciała dużo bardziej natlenieni, co za tym idzie, jest więcej krwi. Krew jest nośnikiem tlenu i substancji odżywczych, czyli mamy bardzo, bardzo fajne profity z tego tytułu. No właśnie, ktoś mi zajechał drogę, ostatnio o tym wspominałem, reakcja mogła być różna, aczkolwiek obyło się tylko na klaksonie, a to świadczy o tym, że B-kompleksik działa. Polecam. Jest to żywe potwierdzenie. A więc wracając do tematu. Mamy dwie formy witaminy B trzy, niacynę i niacynamid. Nas interesuje zwłaszcza niacyna, gdyż powoduje te mocne ukrwienie ciała, czyli napłynięcie dużej ilości krwi do naczynek, przekrwienie ich. Powoduje to między innymi bardzo fajne benefity a propos naszego mózgu, gdyż jeżeli ktoś ma niedotlenienie mózgu i wszelkiego rodzaju inne powikłania z tego tytułu, to witaminka B trzy bardzo fajnie wychodzi nam naprzeciw. Kolejny bonusik, co jest potwierdzone, wskazują na to fajne badanka, pokazują, że nawet w takiej chorobie jak schizofrenia, witamina B trzy potrafi fajne, fajnie synergistycznie działać w komplecie z całą jakby terapią a propos tej choroby. Aczkolwiek nie sugeruję tutaj absolutnie, że to leczy chorobę. Nie. Może to fajnie wspomóc, pokazują to badania, że w bardzo dużej ilości podana długoterminowo witamina B trzy w formie niacyny, to wychodzi tam sporo gram, dwa, nawet trzy, robi spektakularne efekty jako taka terapia dodatkowa. Następnie kolejną fajną rzeczą jest to, że niacynka podnosi nam poziom jednego z neurotransmiterów, GABA, który odpowiada za wyciszenie i spokój, który jest, wydaje mi się, a raczej jestem tego pewny, patrząc na nasze społeczeństwo i co się dzieje dookoła, jest nam bardzo potrzebny, gdyż jesteśmy przebodźcowani wszystkim dookoła, a spokój jest rzeczą niezbędną do tego, żebyśmy mogli podejmować świadomie wszelkiego rodzaju decyzje życia codziennego. Kolejnym fajnym bonusikiem jest to, że jeżeli suplementujemy sobie dodatkowo tą witaminkę B trzy i ona się podniesie już do fajnych poziomów, nasz nastrój jest dużo bardziej pozytywny, jesteśmy spokojniejsi, ale też przyjmowanie również sobie witaminy przed snem również poprawia nam sen i generalnie po zażyciu tej witaminy i wystąpieniu efektu flash, czego wspomniałem jak najbardziej chcemy, stajemy się błodzy, tacy gotowi tak naprawdę, by sobie fajnie odpłynąć w głęboki, yy, wartościowy sen, a co za tym idzie, regenerację, która jest niezbędna do tego, żebyśmy wstali kolejnego dnia wypoczęci i zaczęli ciekawy nowy dzień na nowej kartce rozdziału. Jeżeli chodzi o daweczkę, to oczywiście jest to ona bardzo indywidualna, jak przy każdej suplementacji różnego rodzaju witamin, dlatego że pokazują mniej więcej badania, że większość społeczeństwa ma tej witaminy niedobór, aczkolwiek nikt nie wie, jaką ilość posiada w organizmie, w zależności, uzależnione jest to od suplementacji, a raczej odżywiania, jakie stosujemy. Więc fajnie sobie zacząć od niskich dawek, e, dorzucić sobie trzy razy dziennie albo na czczo, albo do posiłku, jeżeli ktoś chce zniwelować troszeczkę ten efekt flash i obserwować się, jak ona wchodzi. Jeżeli osiągniemy przy pewnej ilości ten efekt flash, zostajemy na tej ilości przez tydzień, dwa, aż ten efekt sobie będzie delikatnie mijał i wtedy możemy sukcesywnie, delikatnie podnosić aż do takiej dawki, gdzie od-, będziemy odczuwali naprawdę znaczne efekty, y, umysłowe, funkcji kognitywnych, poprawę, a także ogólnego spokoju.
Tyle chciałem nadmienić a propos witaminki B trzy. Mam nadzieję, że coś ciekawego, nowy case'ik Wam wrzuciłem. Być może przyda Wam się to w codziennej suplementacji. Jak zawsze yy, podkreślam, a jeżeli tego nie podkreślałem, to nadmienię, że proponuję, żebyście nie wierzyli mi na słowo, lecz zawsze sprawdzali, bo to jest najlepsza droga do tego, żeby złapać własne doświadczenie, a nie bazować tylko na innym. Także próbujcie, sprawdzajcie, jak to wygląda. Piszcie w komentarzach, jakie są z tego profity, bądź ich nie ma. Jeżeli będę mógł, a staram się to robić, będę odpisywał na komentarze, bo jakby jak najbardziej zależy mi na naszej interakcji, także pozdrowionka, jak zawsze życzę dobrego dnia, czystego, spokojnego umysłu i silnych mięśni. Pozdrawiam.